Witajcie, dzisiaj będzie prezentacja najnowszych powerbanków w ofercie Nateca, czyli Trevi oraz Trevi Q. Czym one się różnią, o tym powiem Wam w recenzji, dokładne ceny sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu. Na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Zapraszam do sprawdzenia oferty partnerów kanału. Instant Gaming, czyli serwis z grami na wszystkie platformy, oraz sklep mocny komputer kropka p l, producent komputerów gamingowych serii Mastero. No i przed nami dwa powerbanki od Nateca. Są to produkty dość podobne, chociaż nie identyczne, różnią się specyfikacją i ceną. Na początek rzućmy okiem na stronę producenta, jak to wygląda pod względem pojemności oraz cen. Ja tutaj mam wersję o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin i Trevi kosztuje oficjalnie niecałe siedemdziesiąt złotych, a wersja Trevi Slim Q niecałą stówkę. Natomiast to są ceny sugerowane i oczywiście można kupić je taniej. Natomiast wersja standardowa, ale aż dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin za jedyne sto dwadzieścia dziewięć złotych. Mamy też wersję bardziej kompaktową pięć tysięcy i dziesięć tysięcy miliamperogodzin, również w dobrej cenie. I co do różnic, w tańszej wersji mamy porty U S B dwa zero, maksymalne natężenie prądu w porcie to jest dwa i jedna dziesiąta ampera, maksymalne napięcie to pięć woltów. Natomiast w tym droższym mamy szybsze ładowanie, ponieważ mamy natężenie aż trzech amperów i napięcie to dwanaście woltów. I sprawdźmy wagę. Tutaj prawie że identycznie jak deklaruje producent, dwa gramy mniej, nawet dwieście dwadzieścia sześć. A co do wielkości, no to nawet tak troszeczkę mniejszy ten powerbank jest niż mój telefon Realme siedem Pro. Natomiast trzeba przyznać, że jest troszkę grubszy. Na opakowaniu oczywiście przydatne informacje i poszczególne funkcje, opis portów. Mamy także parametry na samym dole. Typ baterii to litowo-polimerowa. Mamy też wymiary tego powerbanku i minimalna pojemność przy ładowaniu pięciowoltowym to sześć tysięcy dwieście miliamperogodzin. Do każdego z powerbanków dołączona jest instrukcja obsługi, taka podstawowa, ale wszystko jest tutaj jasno opisane. I każdy powerbank ma też taki podstawowy kabelek. Jest to przewód U S B na U S B typu C o długości podstawowej, bo jakieś dwadzieścia pięć centymetrów, tak razem z wtykami już licząc. No ale taki kabel jest wystarczający i do podładowania samego powerbanku, i do podłączenia do urządzenia. Jakbyście potrzebowali na przykład kabel U S B C na U S B C albo na mikro U S B, no to sobie trzeba dokupić, nie jest to jakiś większy problem. Same powerbanki są praktycznie identyczne, poza tym, że w tej wersji z Q mamy niebieski kolor w portach U S B, czyli oznaczone po prostu porty U S B trzy zero i tyle. A sam powerbank od spodu wygląda właśnie tak. Mamy tworzywo dobrej jakości, tworzywo jest dość grube, mamy zaokrąglone brzegi. Po drugiej stronie mamy taki pasek z błyszczącego tworzywa, który jak widzicie odbija światło i troszkę też potrafi się brudzić. Nie zabrakło logo Nateca. Po boku mamy przycisk, którym możemy sprawdzić poziom naładowania. Jak przyciśniemy, świecą się kontrolki, a wszystkie porty znajdują się z przodu, czyli mamy dwa porty U S B trzy zero po bokach, a w środku jest port U S B typu C oraz port mikro U S B, więc kombinacji mamy naprawdę sporo i można ładować do trzech urządzeń jednocześnie.
Czy faktycznie daje radę, za chwilkę sprawdzimy. Tak więc pytanie, do czego taki powerbank właściwie może służyć? Powiem z własnego przykładu. Jak wyjeżdżam na wakacje, często podładowuję sobie telefon, także moje słuchawki bezprzewodowe, a raczej ich etui, żeby nie zabrakło mi mocy, kiedy będę potrzebował. Tak więc powerbank, szczególnie taki dość kompaktowy, a jednocześnie o dużej pojemności, się naprawdę przydaje. Natomiast takim powerbankiem można zasilać także różne przydatne przedmioty. Pamiętacie testy mebli Genesis, czyli na przykład biurek czy foteli Treat. W przypadku biurek można było podłączyć do powerbanku diody R G B, gdybyście na przykład nie mieli wolnych portów U S B w komputerze czy w konsoli i wtedy w ten sposób sobie to zasilać. Także przydatne do foteli z R G B, gdzie również było potrzebne jakieś zasilanie. Można oczywiście zasilić je na stałe przewodem, ale trzeba uważać, żeby tego przewodu nie najechać i nie wyrwać. A taki powerbank zawsze jest dość praktyczną rzeczą. Natomiast ja niedawno kupiłem sobie taki gadżet, to jest taki kręcioł, czyli po prostu ekspozytor i jak coś na niego położymy, to będzie nam to się ładnie kręciło. Stwierdziłem, że to może uatrakcyjnić niektóre ujęcia, więc będę z tego korzystać w filmach. Natomiast do zasilenia jest taka specjalna bateria, wygląda jak jeszcze większy standardowy paluszek, więc musiałbym dodatkowo zainwestować, ale można też wziąć przewód z zestawu od tego gadżetu, podpiąć go sobie, następnie do powerbanku. Ikonka się świeci, czyli włączam. No i mój gadżet działa i filmuje sobie powerbank, zasilając go kolejnym powerbankiem. Tak więc widzicie proste przykłady, że można użyć takiego sprzętu do bardzo wielu rzeczy. Na pewno nie zaszkodzi taki powerbank mieć. Naładowanie go do pełna trwa około dwie trzy godziny, zależy czy podłączycie pod U S B do kompa, wtedy będzie wolniej. Jak podłączycie pod ładowarkę ścienną, to powinien się naładować szybciej. No i dziesięć tysięcy miliamperogodzin to jest moim zdaniem taka optymalna pojemność. Bym powiedział, że w sam raz, ponieważ pięć tysięcy może być troszkę mało, ale jeśli to by było mało, to możecie zainteresować się tą wersją z dwudziestoma tysiącami miliamperogodzin. No wtedy tej mocy już jest naprawdę sporo. Jak podłączyłem trzy urządzenia, to jak widzicie wszystko się ładuje bez problemu. Diody na powerbanku się świecą, czyli cały czas jest ładowanie i skorzystałem z dwóch klasycznych portów U S B oraz portu U S B typu C. I odpowiednio mamy tutaj słuchawki Creative Zen Hybrid o pojemności baterii wynoszącej pięćset miliamperogodzin. Mamy telefon Realme siedem Pro cztery tysiące pięćset miliamperogodzin oraz tablet Lenovo M dziesięć o pojemności baterii wynoszącej pięć tysięcy sto miliamperogodzin. I to wszystko jednocześnie jest ładowane. Jak robiłem testy, to naładowanie mojego telefonu od dwudziestu do stu procent zajęło przy tym szybszym powerbanku dwie godziny. Oczywiście w przypadku szybkiej ładowarki dołączonej do tego telefonu jestem w stanie naładować go dużo, dużo szybciej, ale oczywiście siedząc na przykład na plaży, na wakacjach, no nie będę miał pod ręką gniazdka, no i dużo lepsze jest naładowanie tego telefonu w dwie godziny, niż miałby on się rozładować. Tak więc faktycznie można, uzyskując dobry wynik, ładować jednocześnie nawet te trzy urządzenia. Prawdopodobnie ciężko będzie o sytuację, gdzie będziecie musieli podładowywać aż tyle sprzętów jednocześnie, natomiast gdyby się zdarzyła, no to wiecie już, że tutaj to działa. Tak więc marka Natec to naprawdę praktyczne produkty w rozsądnych cenach, jak chociażby te powerbanki, czy testowana obudowa do dysków S S D Natec Rhino, czy równie praktyczne multiporty takie jak Fowler Plus. Ok, podsumowując, Natec w swojej ofercie powerbanki ma od dawna, są różne modele, natomiast najnowsze, czyli Trevi i Trevi Q, są to powerbanki prezentujące dobrą jakość wykonania, funkcjonalność, przyzwoitą pojemność oraz też dość atrakcyjne ceny. A powerbank to myślę, że jest taki gadżet, który przyda się praktycznie w każdym domu, szczególnie przyda się także osobom podróżującym, tak więc wszystkie pojemności i ceny sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu. Mam nadzieję, że film się przydał. Dzięki za obejrzenie. Jeśli byście chcieli mnie w tej chwili wesprzeć, wystarczą trzy proste kroki. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja kanału, ponieważ jak się okazuje, wiele osób ogląda moje filmy bez subskrybowania, a to jest bardzo fajny sposób, żeby odwdzięczyć się twórcy za jego pracę. Jak ktoś wyłącza dla mnie adblocka, dziękuję bardzo również. Pozdrawiam Was wszystkich, w szczególności moich stałych widzów. Trzymajcie się.